Wyobraź sobie, że masz wakat. To praca fizyczna, więc rotacja jest jak na karuzeli. Nikt nie chce zostać na dłużej niż miesiąc. Ktoś ci wtedy mówi: zatrudnij cudzoziemca. I tu zaczynają się opory. A co z językiem? A kto go wdroży? A jak zniknie po tygodniu? To są pytania, które słyszymy non-stop. Tylko że one często nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Bo cudzoziemcy to nie jest ryzyko, to niewykorzystany potencjał. Są zmotywowani, punktualni i chcą pracować. Tylko trzeba im stworzyć do tego warunki, czyli przekazać jasne zasady pracy oraz zadbać o zakwaterowanie. Dla nich liczy się pomoc na start. Nie można oczekiwać, że sami ogarną system, którego nie znają. W Intraservis robimy to na co dzień i widzimy, że firmy, które kiedyś mówiły nie, to za trudne, dziś mają najmniej rotacji, najlepszą frekwencję i ludzi, którzy chcą pracować. Problemem nie są cudzoziemcy. Problemem są błędne założenia i brak wsparcia, a to da się naprawić i to bardzo szybko.